Pewnego dnia młoda kobieta siedziała na lotnisku, czekając na swój lot. Miała trochę czasu, więc poszła do sklepu, kupiła książkę i paczkę ciastek, a potem znalazła wolne miejsce w poczekalni i zaczęła czytać. Obok niej usiadł nieznajomy mężczyzna. Po kilku minutach odruchowo sięgnęła po ciastko z paczki, wzięła jedno i kontynuowała lekturę. Ku jej zdziwieniu, mężczyzna również wziął ciastko z tej samej paczki. Zmarszczyła brwi, ale nic nie powiedziała. Po chwili sięgnęła po kolejne ciastko, mężczyzna zrobił to samo. Jej irytacja rosła, ale postanowiła nie robić sceny. Tak to trwało, aż w paczce zostało ostatnie ciastko. Kobieta z rozdrażnieniem pomyślała, co on teraz zrobi. Mężczyzna uśmiechnął się, przełamał ciastko na pół, podał jej jedną część i sam zjadł drugą. Była wściekła. Co za bezczelny człowiek. Ale nie miała czasu na kłótnię, ogłoszono boarding. Szybko zebrała swoje rzeczy, rzuciła mężczyźnie pełne oburzenia spojrzenie i pospieszyła do wyjścia. Już w samolocie, siadając na swoim miejscu, otworzyła torbę, żeby wyjąć książkę. I nagle zobaczyła swoją nienaruszoną paczkę ciastek. Wtedy zrozumiała, to ona przez cały czas jadła ciastka nieznajomego, a on był na tyle uprzejmy, że dzielił się z nią, nie robiąc jej wyrzutów. Często zbyt pochopnie oceniamy innych, nawet nie próbując zrozumieć sytuacji. Czasami nasze ego nie pozwala nam dostrzec prawdy, a dopiero później zdajemy sobie sprawę, jak niesprawiedliwi byliśmy wobec innych.